Witam serdecznie, z tej strony SmoczaKrew. Zapraszam na kolejny odcineczek z Metra Redux. Kontynuujemy naszą, naszą zabawę, oczywiście.
Riga Station was only the first stop on my journey, but the caravan went no further.
Rozdział drugi, Burbon. Stacja Ryska była moim pierwszym przystankiem, ale musiałem się rozstać z karawaną.
So, before parting ways, we drank to celebrate our survival.
Wypiliśmy więc za to, że udało mi się przeżyć.
The vodka didn't drown my fear of traveling on to Polis alone.
Wódka nie zagłuszyła strachu przed samotną podróżą do Polis. Wkrótce jednak miał mi się trafić nieoczekiwany i cieszący się złą sławą kompan.
But I was about to find myself with an unexpected and notorious partner.
Kto? Nie wiem, nie pamiętam. To było bardzo, bardzo dawno.
All right, boys.
Dobra, chłopcy, wypijmy za naszego przyjaciela Artiema, któremu nie straszne potwory anomalie.
Let's drink to our friend Artyom, who goes right through monsters and anomalies alike.
Za Artiema.
To Artyom.
Czekajcie, mikro mi się przestawi.
To you! Hell, if not for you, Artyom, we'd have been shredded like cabbage.
Artem, gdyby nie ty, skończyliśmy jak siekana kapusta. Zasługujesz na medal.
You deserve a medal. <laughs> Or at least some extra ammo.
Wystarczy kasa. A przynajmniej na trochę amunicji, proszę.
Here, take them. To you.
Twoje zdrowie. No ale dawaj to!
Artyom! To you!
Artiem, twoje zdrowie. Ale oddaj mi to do chuja. No nie mogę.
Artyom, you really immune to that shit?
Artem, to gówno syn od ciebie nie działa?
See if that shroom vodka knocks him down, huh?
Sprawdźmy, podzie ta wódka grzybowa, hehe. Pewnie trzeba to sprawdzić.
Okay, we've got to check that. To our luck, and to Artyom.
Za nasze szczęście i zdrowie, Artiema.
Glad to see you.
To your health.
Obyś był zdrów. Coś nie ubywa, pije, a nie ubywa.
Ha, the vodka kicks everyone's ass, huh?
Ha, wódka działa na każdego.
So tell me, the tunnel to market's closed down and I'm bored to death sitting here on my ass.
To co? Lecimy, nie? Aha.
We passed through some kind of invisible wave.
Dobra, e, informacje.
We all blacked out.
Coś?
When I came to, there was a horde of Nosalises chasing us, but our friend
Thanks, boy. I'm
Tutaj, dobra.
Artyom
selling a lot of
Lecim, lecim.
was okay.
I got my rifle!
Seems that town
Let me out of the station!
Poczekaj, coś, coś mi się zjebał mikrofon.
What the hell do you care if I live or
Kurde.
Man, I don't even know how we made it to the road.
O, mikrofon <clears throat> odmawia współpracy.
I don't care, asshole. But I got my orders.
E, tutaj.
Are you Artyom?
Ty jesteś Artem? Jakiś facet czeka na ciebie na ulicy Czarnej.
Hey, there's a man at the Black Street waiting for you. I'll guide you there for one bullet.
Zaprowadzę cię do niego za jedną kulę. Eee, daj mu.
Thanks. Let's go.
Dzięki, chodźmy. No idź, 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 ja szybciej dobiegnę niż ty. O cholera. Sorry, moment. Bo przyciskając Shift i Tab otwiera nam się niestety w Steamie opcja dialogowa.
Hey, let's go.
Można po prostu na na launchera trafić. No. Kurde, myślałem, żeby tam iść.
Czyżby to na mnie czekał...
Come here.
A to nie, nie znam.
You're Artyom, right?
To ty tam siedź.
Sit
No
Well, I'll be going.
down.
to lecę. Na razie.
Bye.
Ciao. Nara.
Everybody calls me Bourbon.
Ludzie zwą mnie Burbon.
Listen, I need to get to Dry Station for some business, but this rat hole is on lockdown.
Słuchaj, muszę się dostać na Sucharewko, żeby coś załatwić, ale ta dziura jest zamknięta. Znam jednak inną drogę.
I, however, know a back way, a so-called cursed passage the locals are afraid to use.
Tak zwane przeklęte przejście, z którego miejscowi boją się skorzystać. A słyszałem, że to coś z tuneli na ciebie nie działa.
But I hear the shit in the tunnels doesn't work on you.
Pomożesz mi dotrzeć do Sucharewsko, a na miejscu dostaniesz moje A K.
So, you help me get to Dry, I'll give you my A K when we get there.
Zgoda? Świetnie.
Deal? Good. Here's an advance payment in case you need to gear up first.
Oto zaliczka w razie, gdybyś musiał się coś zaopatrzyć.
Are you ready?
Eee, jestem gotów.
Sitting in this crap hole is useless.
Siedzenie w tej dziurze nie ma sensu. No wiem. Dziura jak każda inna. Ważne, żeby zjeść, wypić i zrobić kupa. U, bogaty hoł. Eee, też ma mapę. Ma gaz, maskę. Z tyłu to jest do picia chyba. Tak. Jaką sprężynę? Dobra. Du, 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 du. Nie bójcie się, nie odwala mi. Po prostu... O! Gdzieś klucz powinien być. Yy, poczekajcie chwilę. O wilku mowa. No nie, tutaj się bym go nie spodziewał. W takich sejfach znajdziemy właśnie przeważnie naboje, amunicję. Gdzie on polas? W prawo czy w lewo? Yy, tutaj patrzę, czy... O, było coś. Czekajcie. Amunicja zawsze dodatkowa się przyda. Już? Przesunąłeś? Super. Podładujemy się. No i tyle by było, jeśli chodzi o to.
As I entered the abandoned tunnel with Bourbon, I wondered if I'd been wrong to trust him.
Zapomniane tunele. Gdy wraz z Bourbonem zapuściliśmy się w głąb opuszczonego tunelu, zacząłem się zastanawiać, czy słusznie mu zaufałem.
But the station gates were still sealed, and there was no telling when I'd have another chance to leave Riga.
Jednak bramy stacji były ciągle zaplombowane i nie widziałem, kiedy pojawi się kolejna szansa na opuszczenie Ryjskiej. No to lecim.
Great, we broke free. Now keep your eyes peeled.
Świetnie, jesteśmy wolni.
The handcart ride is over.
<clears throat> A teraz oczy szeroko otwarte, bo to nie koniec jazdy drezyną.
Lots of tough guys died in these tunnels. But if we watch each other's backs,
W tych tunelach zginęło wielu twardzieli, ale jak będziemy się nawzajem ochraniać... Nie mogę wejść. Aha, no to trzeba przeskoczyć. Mam jeszcze jakieś inne? Mam, te gówno.
Ah, that's just a single lurker.
A to tylko pojedynczy sk- skradacz.
They rarely attack groups of people, but if you're alone, watch your ass.
One rzadko atakują grupy ludzi, a jeśli jest sam, bądź czujny. Uważaj na dupę. Normalne przetłumaczenie, bo... E, ojciec! Oczy ci wyszły. Na widok. A ty co, zesrałeś się? Widziałeś nietoperzy? Tobie się nie przydadzą. A mnie tak. Dobra, użyjmy na razie tej. W coś wdepłem. Nie, myślałem.
Strange sounds.
Dziwne odgłosy albo pochodzą z ziemi, albo wydaje wiatr.
Either the ground is making that noise or the wind.
Słyszałem również opowieści o śpiewających rurach.
I also heard tales of singing pipes.
No ciekawe.
They say if you listen long enough, you can hear the voices of the dead.
Podobno jeśli słuchasz wystarczająco, usłyszysz głos umarłych. Co za pierdoły.
What bullshit.
To akurat jest prawda. Przynajmniej tu w tunelach.
Be extra quiet here.
Bądź jak w drugim tunelu powinna być blokada. Nie chcemy zwracać na siebie ich uwagi. E, popatrzę tylko, tylko coś nie ma tutaj dla mnie. O, o, właśnie o wilku mowa. To mi się przyda. Małe gówno lu lubi gryźć. O. Dobra, to mi się przyda. Tu jest, mam wszystko. Luknę, czy tylko czegoś nie ma. Jak wpadnę w tą dziurę, to zginę, od razu mówię, nie? Ale zapierniczam. A zostawił mnie w piździec i polas. Co za ch... Uj. A tu ktoś... A nie, to woda, dobra. Dzień dobry. Bileciki do kontroli poproszę. O. Amunicja zawsze się przyda. Będzie... Jeśli będę miał nadto, to ją sprzedam. O cholera, kwarantanna martwi.
Shit, caravanners. They're all dead. I know that style.
Poznaję ten styl, to bandyci. A Hansa się chwaliła, że wszystkich wytłukła, hehe.
Bandits. And Hansa boasted that they'd wipe them out.
A teraz bądź czujny, bo nie pozwolą nam po prostu przejść.
Ah, ah, now keep your eyes peeled. They won't let us pass freely. Alarm system, ancient, but quite efficient.
Yy, tu jest klucz, czyli gdzieś niedaleko powinien być safe.
If you want to arrive unexpected, try not to disturb the camp.
Taką samą amunicją. Gdzieś to będzie tam dalej. Patrzę, czy tu nic nie po... O, właśnie. Nie pozostało. Yy, kiedyś te puszki można było sobie odciąć.
Watch your step. Any crunch or crackle give you away.
Uważaj, to znaczy. Jedno stepnięcie już po tobie.
Oh, a tripwire! An excellent way to get rid of the blind and daredevils. You get what to do?
Czemu tu jest maska Jasona? Widzicie? Patrzcie. Maska Jasona. Ja pierdolę. No przecież przeskoczyłem go przez niego. Sorry, wdepłem. I tak prędzej czy, czy później musiałbym... O kur... Jest tutaj coś ciekawego? Nie. Ale dostał ładnie. Amunicja się przyda jak coś, nie? Pozbieram sobie od razu. Tam jesteś drań. Chyba pozamiatanie. Czy pozbierajmy sobie trochę amunicji z nich. Co mi jest potrzebne? Czy on miał w głowie... Aha, już wiem czemu maska Jasona. Bo on ma maskę Jasona. Co? Nie, żeby się nie rozpo... rozpoznali go? O, jest i safe. O wilku mowa. Już? Posprzątałeś sobie? Nie to. Chciałem granata rzucić, ale miałem tylko jednego. No i pozamiatani. Wezmę sobie co nieco od ciebie, nie? Ty już nie potrzebujesz. A mnie się przyda.
The bridge is a nasty place, so here's the plan.
Most to paskudne miejsce. Plan jest taki. Ja osłaniam ciebie, a ty mnie.
I'll keep you covered, you watch my back.
Jak będziemy współpracować, to nam się uda, a jeśli nie zgramy bohatera, nie mamy ochoty dzisiaj zginąć.
If we work together, we'll make it. Get killed today.
Mm, światło. Coś to światło nie działa jak powinno.
O kurde. Nie toperze. Kacoperze. Uwaga, padnij! A tam pająki. Patrzę, czy kogoś nie przegatapiłem tam. Nie, nie. Mógłbyś nie kopać tego gówna. Bonsai! O kurde, mało brakowało.
Gas mask, quick!
Gasmaski, szybko. O. Ile ja mam filtra? No dalej, tu jestem gnoje.
Come on, I'm here, bitches!
Dziwki powinno być. Tam są. Ładuj szybciej. Te są mocniejsze, bo są... Przetrzyj gaz maskę. Patrzę, tu nic nie ma. No nie, nic nie widać. Fajnie biega. Ktoś beknął, czy co? Zgadza się. No chodź. Ja mam prowadzić, czy ty prowadzisz? Bo już nie wiem. Ups. No za tobą, idioto! Masz tego? Życzę firma udał się. A ty sobie idź wtedy, ja przejdę tam, zobaczyć, co nie ma nic ciekawego. What the shit, co to jest? Okej, ktoś sobie jaja robi i tyle. Tu nic nie ma ciekawego. O jest, dobra, sorry. Dobra, mam inną broń. Znaczy... A tym cicho.
Artyom, hush.
To wojska Denzela szukają bandytów.
Terrasan's a military drone. They are looking for the bandits.
Ciii. Cii, nie mów nic. Cii, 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 cii. Nie chcę, żeby nas słyszeli. A, tam pojechali.
O, o. Dobra, nie widać ich, ruszajmy.
Okay, they're gone now. We can go.
A, czy jakiś Żyd nie miał nic. No nie. Gdzieś zapiernicza, tylko nie wiem gdzie. No, jakbym miał już sześć czy tam osiem strzałów, też bym tak jechał. Czekajcie, sprawdzę, czy tutaj nie ma nic. Właśnie, filtr był. I trochę amunicji. Siema. A ten gdzie polas? No. O, o, cholera, spadniemy. Na razie. Miło, że wpadłeś. E, nie ma dna. Ło, cholera.
Wow, that was some ride.
Wow, ale jazda, nie? No, faktycznie. Bez trzymanki. Ja mam coś ciekawego. Ja pierniczę. Żydy, jak nie wiem. Jak on zapiernicza śmiesznie po tych tych. A to mi się przyda. Być albo nie być. Oto jest pytanie. Hmm, nie ma.
A cave in shit.
Kurwa, zawalił się. A tu schody.
And the staircase?
Jak wygodnie.
How convenient.
Chyba ktoś chce nas zwabić.
Seems to me we're being lured.
Pieprzyć, to idziemy. On mówi, on, on pyta i odpowiada sam sobie.
Fuck it, let's go.
Dobry jest. Dostał! Myślałem, że stoję w niedobrym miejscu. Dobra, już wiem. Zmiana na podpalańca. Poczekajcie, zmienię sobie tylko e, rzut granatami. E, ruch, broń, ekwipunek. To będzie chyba broń. E, Dodatkowa broń. Przeładowanie. Menu broń to nie to, to ekwipunek. Tego zatarka, zmień filtr. Yy, ruch. Nie, będzie tu broń. Dodatkowa broń. To dajmy na środkowy myszy. Zobaczmy, czy zadziała jak chcę. Tak, dobra. Co tu taki burdel? Co tu się stało? A dziękuję. Nie, nie, nie musi pan. Wow. Co tu się stało? O, no kuźwa, wcześniej sobie było na Salisa, a teraz utknęliśmy na jakichś jebanych cmentarzy.
Suka! As if Nosalis is behind us were not enough. Now we're stuck in fucking graveyard. Artyom, search the bodies.
Artyom, przeszukaj ciała, a ja znajdę sposób, żeby stąd wyjść.
I'll try to get our asses out of here.
Aha. Ojej, ale po co to? Muszę iść do przodu, nie mogę się cofnąć, bo będę musiał wczytywać. To nie to, że jestem tą yy, hieną cmentarną czy coś, nie? Kazał przeka- przeszukać.
Rusty piece of...
Zardzewiałe gówno. Dalej otwórz. Mam przeczucie, że coś tu jest bardzo nie halo.
Come on, open!
Pamiętaj, że mam umowę. Liczę na ciebie.
Artyom, my gut tells me something is very wrong with this place.
Zardzewiałe gówno.
Remember our agreements. I'm counting on you, kid. Come on. Nice little grill. I promise you, dear, I will come back and lubricate you.
No dalej, dobra, klatko. Obiecuję, że wrócę na Oliwię, a może nawet odnowię.
And also get you new paint.
Jasne.
Oh, the great door. I hear you are calling me.
O, potem nas.
Yes, my mistress.
Tak, panie, słyszę cię. Tak, tak, zawsze, zawsze.
I hear you. Yes, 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 always, always.
Nie mogę się cofnąć, bo tam są właśnie cienie i po prostu wczytaj.
Oh, yes. Now I am happy.
Tak, jestem szczęśliwy.
Your songs are magnificent.
Twoje pieśni są przepiękne. Śpiewaj, śpiewaj, tylko dla mnie.
Sing more. Sing only for me.
Mogę wam pokazać, ale to będzie to, że będę musiał wczytać znowu kawałek i będę po kolei.
Ah!
A co się ze mną do cholery działo, Artyom? Słyszałeś te pieśni?
What the hell just happened to me?
Brrr. Najgorszemu wrogowi bym tego nie życzył.
Artyom, did you hear those songs?
Ja.
Brr, I wouldn't wish it on an enemy.
Mm.
Co uciekasz, zjebie? Gzypki! Oj. Tam jest klucz, więc gdzieś tu będzie... Ochol. A tobie się co stało? Śpisz na służbie? To niedobrze. O cholera. Teraz jak ja tu wrócę? Aha. Okej. Jestem. O, ktoś mu oczy wydłubał. Pewnie zazdrosna ta. Zazdrosna żona. Ja se skoczę tutaj, zobaczę, coś jest ciekawego. Ej, wyciągnij mnie stąd. Dobra, nieważne. Sam tu jestem? Znaczy, tu nie ma nic. Aha, tu jest.
Here is the market. Stay calm.
Oto targówka, spokojnie, wujek Burbon was doprowadzi. To zobaczyć, co minąłem. Aha! Dobra, dobra, dobra. Muszę zejść. Zejść, nie zginąć. Kurde. Po opuszczeniu bezpiecznego nie zapomnij zdjąć maski. To jest... Aha, tak, bo można, może ulec zniszczeniu. E, tutaj jest ten safe. A to para do zakręcenia.
Dziękuję. Ktoś tu sobie kwiaty hodował. Ojej, ktoś miał ból zęba. Ale fajna macha. O. I tak słychać. Ale i tak, dobra, wymienię ją. Jak będziemy w polis. Tu jest. A tu jest apteczka, dobra. Przestań pierdzieć mi tu. Puk, puk. Zamknięto. O. Nowa notatka. Chodzi o to, że jak nas atakują, maska się uszkadza, co prowadzi właśnie do śmierci, jeśli nie będzie mieć tego. Okej, myślałem, że to wejdę, a to dupa. Nie da się wejść szybciej, spokojnie. Aha, czyli po prostu przyjść. Tutaj zeskoczyłem. A on wszedł sobie tylko tędy. I tam. Dobra, lecimy dalej.
Hey, people!
Ej, otwierać. Nie dajcie braciom zginąć głupią śmiercią.
Open up! Don't let your two-legged brethren die a foolish death! Are you deaf in there? We're going to be eaten!
Ogłuchliście? Zeżrą nas tutaj. A dlatego nie mogę wejść to. Suki syny, co za was przywlekło? Kurwa, no zajsy. Simon, uruchom drezynę, trzeba ich uratować.
Artyom, hang on!
A tem, trzymaj się.
Fate's on our side!
Los nam sprzyja. Na pewno. Dobrze, że on mi nie stanął na linię strzału. Masz w dupę. Jakbym tego nie nagrał, to bym nie uwierzył. Aha, znikająco. Dawaj, dawaj. A tam jest ta drezyna. Co mnie jebie? Skąd ich tyle? No co mnie dotykasz brudnymi łapami? O, w żyłę.
O! Zdech zanim został zabity, czyli...
Do as he says. These guys have no sense of humor.
Rób co mówi. Oni nie mają poczucia humoru. Czy mnie oczy mylą? Burbon, przyjacielu, to ty? A ja już myślałem, że nigdy więcej cię nie zobaczę. Simon, popatrz no, kogo wystraszyły ryje.
God damn it. We stepped in the shit now.
Kurwa, twarz. Nieźle wdepliśmy. Cześć, Michaś.
Hey, Mikhailovich, what a coincidence!
Michał, Michajewicz, co to za zbieg okoliczności?
I was just coming to visit you.
Właśnie myślałem cię odwiedzić. Słyszycie, chłopaki? Wystawcie porządne żarcie. Burbon wpadł z wizytą. Nie próbuj uciekać, Burbon. Mamy pewną sprawę do załatwienia, a potem do ciebie wrócimy. Pamiętaj, gdzie masz na mnie poczekać? Pamiętam, pamiętam.
I do, I do.
Na pewno? Mogę ci już przypomnieć. Pomóc zapamiętać. Oczywiście.
Absolutely.
A ja muszę się odsunąć, bo te drzwi są duże. No i tyle by było, jeśli chodzi o...
I'd never seen a market like this.
Nigdy wcześniej nie widziałem takiego targowiska.
You could buy almost anything.
Można tu było kupić niemal wszystko. Jednak Burbon był winny pieniądze wartownikom Hanzy i chciał to miejsce jak najszybciej opuścić.
But Bourbon owed money to the Hansa sentries and was anxious to leave.
Rozumiem go. Także na ten odcineczek dziękuję bardzo za bycie ze mną znowu nas w dupę gryźli. Do zobaczenia w kolejnym. Ciałko, z tej strony SmoczaKrew.